Podcast seryjny.
O grze będącej inspiracją serialu, o którym dziś będziemy rozmawiać, recenzent na łamach Polityki pisał, że każe zastanowić się nad istotą i ceną lojalności. Czy w takim świecie lojalność nadal jest możliwa, zasadna, a jeśli tak, to komu lub czemu jesteśmy ją winni? Chyba jasne, że dzisiaj porozmawiamy o serialu The Last of Us. Ja nazywam się Jakub Demiańczuk, a to jest podcast seryjny. W studiu jest Olaf Szewczyk, dziennikarz, publicysta, autor, którego doskonale znacie Państwo z łamów Polityki, człowiek, który zajmuje się grami wideo od, no myślę, pewnie pierwszego Super Mario Bros. Albo jeszcze dłużej. Dzień dobry, cześć.
Bardzo miło, dzień dobry albo dobry wieczór. Grami zajmuję się, się rzeczywiście długo, chociaż nie od, nie od Mario Bros, bo pamiętam, że zacząłem pisać w czasach premiery Grand Theft Auto od drugiej części, tak? To, to było, no ja wiem, z trzydzieści lat temu może gdzieś tak. Czy już nie pamiętam teraz, kiedy, kiedy to było.
Nie, nie, nie liczmy, ile to było lat temu, bo to trochę się smutno <laughs> wtedy robi.
Nie liczmy, ale, ale to, <laughs> tak, było, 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 było to, to, to dawno i rzeczywiście od tego czasu piszę, piszę o grach w różnych mediach. Zacząłem od Gazety Wyborczej, później były różne inne media, Przekrój, Wprost, Dziennik oczywiście z dodatkiem Kultura świętej pamięci. Z, z, i, no i teraz znowu później był Przekrój, teraz, teraz, teraz Polityka od, od paru lat.
No i paru ładnych lat, bo oczywiście ten tekst, który cytowałem na początku, to jest twój tekst, który się pojawił przy okazji premiery pierwszej części The Last of Us, czyli to był rok dwa tysiące trzynasty, jeśli dobrze, jeśli dobrze y, pamiętam.
Chyba tak, tak.
Minęła dekada, po drodze pojawiło się The Last of Us y, druga część, pojawiła się odświeżona na nową generację konsoli reedycja pierwszej części. No a teraz mamy serial, który zadebiutował tydzień temu na H B O Max. Dzisiaj, jeśli słuchacie Państwo w dniu premiery tego podcastu, pojawił się już odcinek drugi. I, i nagle okazało się, że jest to wielkie wydarzenie entuzjastycznie przyjmowane zarówno przez graczy, jak i przez widzów, którzy z The Last of Us w wersji interaktywnej do czynienia nie mieli. I ja przyznaję, tutaj muszę zrobić ten niestety wstydliwy coming out z, z grami wideo. Jest mi nie po drodze, głównie ze względu na brak chyba czasu i możliwości. Po prostu tekstów kultury jest tyle, że z czegoś trzeba rezygnować i Jak rzadko kiedy tego żałuję w przypadku The Last of Us, ponieważ wszystko, co o tej grze wiem, nie jest tego dużo, ale wszystko, co o niej czytałem, sprawia, że, że żałuję, że to doświadczenie mnie do tej pory ominęło. I czy słusznie żałuję?
No, słusznie żałujesz, bo to jest jeden z kamieni milowych naszej kultury. Tak będzie postrzegany na pewno za jakiś czas. Bo jest to jakby, no trzeba tak powiedzieć, to jest szczytowe osiągnięcie na polu interaktywnej narracji. To, to wiele rzeczy się, się, na, się na to złożyło. Przede wszystkim znakomity scenariusz, który napisał głównie Neil, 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 Neil Druckmann. To w ogóle też bardzo ciekawa postać i to, jest, to już jest klasyk kultury. Druckmann. To czy jeszcze nie jest do końca rozpoznany, ale mam nadzieję, że, że to będzie wielkie nazwisko z, z perspektywy lat, bo bardzo na, na to z, z, zasługuje chociażby za The Last of Us. Chociaż wcześniej pisał też świetne rzeczy, ale, ale bardziej rozrywkowe. Seria Uncharted na przykład, którą to samo studio właśnie Naughty Dog zrobiło, jest też świetna. I tam też się działy na polu fabuły, prowadzenia dialogów, rzeczy w grach wideo, wideo bardzo postępowe, jeśli nie przełomowe. Ale The Last of Us to jest, to jest coś, co, co rzeczywiście... Pierwsza i druga część, zwłaszcza druga część. Tutaj mówię, że pewnie niepopularną prawdę, bo, bo, bo ta druga część ma, ma wielu krytyków. To, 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 to są arcydzieła. I to ponad kategoriami. Nie arcydzieła w kategorii gier wideo tylko, tylko generalnie w, w szeroko rozumianej kategorii kultury.
Ja muszę się tutaj wcielić trochę w takiego człowieka, który dopytuje również po to, żeby odrobinę zagłuszyć te, ten żal, że, że do tej pory nie grałem.
Och, nie pozwolę ci na to, będę, będę podsycał te, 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 ten żal i te, te, ten płomień cierpienia, że coś tracisz, bo może kiedyś nawrócisz się.
Na to, na to